Witam, tu Jarol, mapping na kanale nie wraca i niestety pewnie prędko nie wróci. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, zajrzyjcie na moją kartę społeczność. Więc przystępuję w końcu do realizacji mojego projektu filmów politycznych i geopolitycznych. Główne założenie tej serii to content nieodległy od mappingu oraz robienie filmów tylko wtedy, kiedy uznam, że znalazłem pomijany, a istotny aspekt danej sprawy. Nie planuję jakichś podsumowań newsów czy wysnuwania bardzo prostych wniosków z aktualnych wydarzeń. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym pomyśle i przechodzimy do tematu. Dzisiaj polska polityka wewnętrzna, planowo kolejny odcinek ma być bardziej geopolityczny. Jak wiemy, Grzegorz Braun i Janusz Korwin-Mikke za sprawą swoich wielu silnie kontrowersyjnych działań i wypowiedzi są już znani bardziej jako tak zwani odklejeńcy czy oszołomy niż patrioci i ludzie, którzy, co by nie mówić, walczą już praktycznie dekadami o swoje ideały. Nie ulega wątpliwości, że gdyby nie seria miejscami wręcz dziwnych wypowiedzi Korwina czy zachowań Brauna, ta opinia mogłaby być odwrotna. Obu nie można odebrać inteligencji, dlaczego więc tak postępują? Myślę, że znalazłem faktyczne przyczyny, a ten filmik, jak można się domyślić, po wstępie robię dlatego, że nie widzę, by ktoś też zwracał na to uwagę w mainstreamie. Wnioski, które przedstawię, wynikają z mojego wieloletniego czytania i słuchania ludzi szeroko pojmowanej antysystemowej prawicy, a więc także obu bohaterów tego odcinka. Historia ruchów antysystemowych w Polsce, których nasi bohaterowie są ważnymi postaciami, sięga początków trzeciej RP. Korwin-Mikke jako jeden z pierwszych zaczął mówić otwarcie o tym, że w Polsce panuje układ, a zbudowane po okrągłym stole państwo jest w gruncie rzeczy kontynuacją PRL-u z pewnymi niezbyt wielkimi zmianami w polityce zagranicznej, społecznej i gospodarczej. Jednak choć dziś dla znacznej części, zwłaszcza młodych ludzi, to stwierdzenie wydaje się raczej dość oczywiste i jak najbardziej do zgodzenia się, wtedy nikt w to nie wierzył, a po ujawnieniu tego, że Lech Wałęsa był bolkiem, a komuniści w gruncie rzeczy dyskutowali ze swoją agenturą, a nie żadną demokratyczną opozycją, przy okrągłym stole ludzie nie skojarzyli tego z zepchniętym na margines Korwinem. Przetrwał on przecież w Sejmie tylko przez pierwszą kadencję, a Jarosławem Kaczyńskim, dysponującym znacznie większą partią i zasobami, bowiem choć dzisiaj może brzmieć to dziwnie, to wtedy i on twierdził, że chce rozbić układ. Korwin, tkwiąc więc w dalszym ciągu na marginesie polityki, w gruncie rzeczy mógłby uznać, że Polska jest przegrana, podzielona przez Tuska i Kaczyńskiego, którzy tylko wymieniają się nią co kilka lat. Rozkradana oraz zaprzedana mocarstwom ościennym, a następnie wycofać się z polityki i zająć się więcej publicystyką, brydżem i filozofią. Game changerem okazał się jednak internet, w którym nagle udało się zyskać rozgłos wśród młodych ludzi, a wiadomo, że są oni kluczową częścią społeczeństwa. Korwin, wielokrotnie zachwalający nowoczesne technologie, zapewne szybko zorientował się w sytuacji. Gdyby zaczął wtedy mówić tylko rozsądnie, najpewniej zostałby Mentzenem przed Mentzenem, cenionym politykiem prawicowym, ze wzrastającym poparciem, ale również niewielkimi lub nikłymi szansami na przejęcie władzy. Korwin jednak poszedł inną drogą, czas pokaże, czy lepszą. Wiąże się ona z od dawna powtarzaną w kręgach antysystemowych opinią, że Polsce brakuje prawdziwych elit i bez stworzenia nowych na wysokim poziomie intelektualnym, które powoli zaczną przekonywać ludzi i tłumaczyć im, jak się sprawy państwa mają, niemożliwe jest ogarnięcie tego społeczeństwa, zwłaszcza dopóki trwa demokracja. Jeśli natomiast państwo upadnie, czy demokracja się jakkolwiek skończy, bardzo ważna będzie rola ludzi z zasobami, ideami, inteligentnych, patriotycznych itd. Aby stworzyć takie elity, trzeba by jakoś wyłowić inteligentnych ludzi, którzy będą chcieli zadbać o dobro kraju i pracować dla wysokich wartości. I tutaj jest jedna z moich głównych tez tego materiału.
Korwin i za nim Braun, bo politycznie Braun jest po prostu uczniem Korwina, od czego się bynajmniej nie odcina, być może uznał, że dokona tego, jeśli zacznie przedstawiać w swoich wypowiedziach nawet bardzo krytykowane i kontrowersyjne punkty widzenia. Większość ludzi nie wgłębi się, powie po prostu, że to jakiś wariat i sobie pójdzie. Natomiast ci wytrwalsi czy bystrzejsi, wgłębiając się w temat, uznają słuszność zasadniczych postulatów Korwina i zrozumieją, że jego różne kontrowersyjne opinie, nawet jeśli naprawdę w nie on wierzy, nie mają znaczenia. Zdaje się, że wprost tego Korwin nigdy nie powiedział, to uważa on swoich 5% wyborców za tą tak zwaną potencjalną przyszłą elitę wolnej Polski. Oczywiście w sensie bardziej intelektualnym i praktycznym niż teoretycznym. Drugim głównym powodem jest oczywiście rozgłos, którego ani Korwin, ani Braun inaczej prawdopodobnie osiągnęliby na poziomie Bartoszewicza czy Jakubiaka. Nie byliby oczywiście anonimowi, niektóre ich wypowiedzi pewnie uzbierałyby trochę wyświetleń, startowaliby pewnie w różnych wyborach, ale generalnie szersza publika nie bardzo kojarzyłaby ich i ich postulaty. Natomiast Braun wniósł tę logikę na kolejny poziom poprzez swoje głośne akcje, takie jak gaśnica, nietypowe interwencje poselskie, walka z lewicowymi symbolami czy przerwanie wykładów Muzeum Polin. I dzisiaj, jak pewnie się już domyślacie, nie chodzi o rozsądzanie, czy akcje Brauna i kontrowersyjne wypowiedzi Korwina są słuszne, niesłuszne czy częściowo słuszne. Na te tematy pewnie i tak wyrobiliście już sobie zdanie, a o zwrócenie uwagi na to, jaka jest ich koncepcja walki o Polskę. I jest to najpewniej koncepcja budowy propolskich elit i swego rodzaju przeczekania demokracji lub obejmowania w jej ramach władzy bardzo powoli. Korwin lubił mawiać, że jego poparcie powoli rośnie, generalnie to prawda, aczkolwiek ten wzrost jest praktycznie minimalny. Jeśli chodzi o moje zdanie, ja jednak na ten moment bardziej skłaniam się do koncepcji Mentzena i Bosaka, czyli jednak liczenia, że dzięki dużemu wysiłkowi i temu, że młodzież mniej więcej w połowie popiera Konfederację, nieco szybciej uda się dojść do władzy, a bardzo szybko pojawi się możliwość pewnego wpływania na polską politykę dzięki odpowiedniej liczbie mandatów w Sejmie. Dlatego w wyborach głosowałem na Mentzena, a nie Brauna. Oczywiście wybór miał też inne aspekty, ale właśnie jednym z głównych była kwestia chęci zmiany w Polsce i tego, jaką drogę do tego wybrać. Pamiętajmy, że jedyną sporą partią polityczną, która jeszcze w Polsce nie rządziła, jest Konfederacja, a ta podzieliła się właśnie na te dwie koncepcje. Rzecz jasna jest możliwe, że Konfederacja nie dojdzie do władzy w Polsce w przeciągu najbliższych lat, ale nie da się już zaprzeczyć, że jest taka szansa i moim zdaniem na razie nie czas na koncepcję Korwina. Nie zdziwiłbym się zresztą, gdyby on sam o tym wiedział, ale celowo odcinał się od Mentzena, żeby uczynić go bardziej wiarygodnym w oczach centrowego elektoratu i systemowych polityków. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że następny odcinek pojawi się nie dalej niż za miesiąc. Cześć!